Cześć, witajcie, ja jestem MCkubaterx, a to jest kolejny, już trzeci chyba z kolei odcinek z Terrarii. Więc wchodzimy i żeby was nie oszukać, tutaj mam dwie postacie inne. To jest nasza MCkubaterx Let's Play, Let's Play. I bardzo, bardzo, bardzo dużo robiłem. O kurczę. O, dobrze. Y Słychać mnie już? Dobrze. Nie, bo przez chwilę nie słyszałem swojego głosu. I widzimy, mam Fire Great Sword. No i tak wygląda moje E Q. Bardzo dużo grałem poza odcinkami, mam Grappling Hooka, mam Rocket Bootsy. I nie pamiętam, na tym polega Grappling Hook. Nie pamiętam, czy, pff, czy w poprzednim odcinku był ten domek, budowaliśmy go, ale cóż. I tak. Widzimy, Driada jest. Przypadkiem pokonałem Eye of Cthulhu. Tak. Jestem sobie na świecie, gram. Ot nagle wyskakuje mi komunikat, że Eye of Cthulhu przybyło. No i w tym odcinku pokonamy sobie to Eye of Cthulhu. Tylko o, golda odłożymy. No, mm, widzimy double jump. Chyba trzy te double jumpy znalazłem i... I, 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 i. No, pff, ja to mądry jestem. Yy, I chyba dwa sprzedałem, a jednego mam. Znaczy, no jednego, bo to sobie. I pokonałem także Eater of Worlds, ale jego dzisiaj też pokonamy, więc możecie się spodziewać troszeczkę dłuższego odcinka. Yy, tylko jeszcze musimy... O kurczę, zapomniałem to włączyć. Wziąłem Fallen Stars na nas prawie spadł. Fajnie by było, jakbym go złapał swoją główką małą. I tak, jak słyszycie, albo nie słychać, to ja nie wiem. E, mam Blue Yeti. Tak, przyszło mi, przepraszam was, że nie było tak długo odcinka. O kurczę. Ale właśnie nie chciałem nagrywać już bez tego Blue Yeti. I jeżeli teraz bardzo słychać moją klawiaturę, to przepraszam was za to. I myszkę. No bo po prostu Blue Yeti jest za czułe, a jak e, e, w ogóle... No bo one jest na podkładce, no nie? I one jakby mam klawiaturę na na biurku, no nie? No chyba tak jak każdy... Widzimy tutaj jeszcze na meteoryt spadł. No chyba jak na, każdy normalny człowiek ma klawiaturę na biurku, no nie?
No i to, i myszkę też. Jest Blue Yeti takie czułe, że wyczuwa, yy, po prostu słychać jak yy, coś tam, no, klikam, no i ten. Jeszcze dam, no. Więc teraz w tą noc pokonamy sobie Eye of Cthulhu. Weźmiemy dwa golda. O kurde, tam chyba, dobra, tyle nam wystarczy, trudno. Yy, I tylko zobaczymy, bo poza odcinkami sobie jeszcze dla golda chciałem pokonać Eye of Cthulhu. O, jeszcze spawn pointa ustawiłem, dobra. A w, miał już czterysta życia, no i co? No i dzień. Teraz kurczę, yy, gdzie jest księżyc? Okej, teraz... Aha, muzyczka dzienna już. Spoko. Nie mam pytań. Także chyba teraz w dzień sobie pójdziemy, pokonamy Eater of Worlds. Okej? Myślę, że okej. I pokonywałem go bez potów, jeszcze ze słabszą zbroją. Lecz, lecz, lecz... Mm, nie, dobra, nie bierzemy pota. Kij z tym. To są spajki bullety. No i pokonałem tylko te dwa bossy, więc o nic nie musicie się martwić, że nie pokonałem Skeletrona, że pokonałem właśnie Skeletrona, czy... E, no. Weźmiemy sobie jeszcze manę. No i mamy trzysta sześćdziesiąt życia, tak. W ostatnim odcinku chyba mieliśmy sto czterdzieści, coś, czy sto dwadzieścia. E, byłem w Helu, no tutaj widzimy jedno, to. No to jedno, ta e, chmura w butelce. E, no, dokopałem się do Helu i tam jest dużo, dużo, dużo Life Crystal. Mm, no. Teraz szukam bomb i pewnie wy teraz wyzywacie, co ty robisz? Pff, ale nie mogę ich znaleźć. O, są. Jeszcze Spiky Ball, bomb. Mm, I teraz żelu szukamy na te, na Spiky bomby. O, jest. Trochę żelu, ale jest. Po drodze sobie wykraftujemy parę. I jeżeli dobrze pamiętam, muszę, musimy zniszczyć dwa Shadow Orby, żeby nam się pojawił, bo inaczej ja nie chcę przywoływać. Po prostu jeszcze dostaniemy drop z tego, więc opylimy go, jakby to będzie jeszcze muszkiet. No, mam, yy, mam pistolet z ulepszeniami, jakimi przedrostkami? No, dobry, a muszkiet normalny.
Grappling hook, e, o kurczę. Od normalnego hooka, tak, różni się tym, no może wystrzeliwać trzy, trzy, trzy takie jakby hooki. Wiecie, tak, tak, nie wiem, no kurczę, tak, tak i da, tak na przykład, no nie. Slime, zabijamy slime'a dla żelu, ponieważ planuję sobie zrobić y, ten miotacz y, płomieni. No, więc teraz idziemy na korupcję. Y, I szukamy shadow orbów. Ale dwa powinniśmy znaleźć na spokojnie. A jak nie, to pójdziemy przez dżunglę do tej korupcji po prawej stronie. Choć... Okej. Poty mamy, na życie oczywiście duże. Wiesz co, może w prawo pójdziemy. Mhm. No proszę was, no nie mówcie, że tutaj nie ma żadnego Shadow Orba. No, no nie, no to tak nie może być. Może tutaj? A, tutaj się kopałem do jednego Shadow Orba. Miałem sobie... Właśnie przyszłem ze szkoły, tak patrzę, kurde. Blue Yeti stoi na stole. E, no to czemu by nie nagrać czegoś? No i nagrywam. Bez przygotowania w ogóle. No nie gadać. Wiecie co? Ja pójdę jeszcze sobie, bo tam musi być... Ta korupcja jest większa o wiele od tego. No i mamy obsy-, obsydian skula, żeby właśnie nas to nie parzyło. Meteorhead, spoko, chodź. O, ładnie, podpalił nas. No nie. E, no, podpalił. Szukamy mm, kolejnych kraterów, by do nich wejść. I tam powinny być Shadow Orby. E, nie, to są te... E, no, te, te ołtarzyki. E, no i w ogóle myślałem, że będzie noc, więc nie skorzystałem z, z tych Shadow Orbów, jak tutaj byliśmy. No i mamy jeden, tylko jeszcze drugi trzeba znaleźć. Aha, i w ogóle ten miecz podpala, no nie? Co jest dobre. Może na początek użyjemy tych. O, o, tego sobie zabijemy, koruptora. Ja na nie tak mówię, żebyście nie mieli jakichś pretensji.
I tak, w sumie to ten odcinek chciałem nagrać tylko, żeby pokonać tych dwóch bossów. No bo jeżeli da się ich parę razy wezwać, no to czemu by nie skorzystać? Um, tylko szkoda, że szkiele, e, szkieletona, no to tą pierwszą formę, z tego co wiem, nie da się dwa razy wezwać. Po prostu raz, no i potem już wchodzisz do dungeona, no chyba że na innym świecie byśmy go. Ale nie, to nie jest to samo co na swoim. O Jezus, jeszcze jedna bomba. I chyba do tamtego Shadow Orba będę się też tak od góry kopał, ponieważ nie chcę się z tą wodą. Yy. Co nam wypadło? Co nam wypadło? Maszkiet. Dobra, sprzedam go za dwa golda, czy tam za jeden. Okej. Czy teraz tymi normalnymi bombami? Wiecie co, może ja zro- wam zrobię cięcie, no i widzimy się, jak się do tego dokopię. Okej. Już jesteśmy. Kurde. No i kopiemy go. Chyba jak się wezywa Eater of Worlds przez to, no to nic nie wypada. Zobaczymy zresztą. No nic. Dało w pał to ja chyba miałem. Nie, nie miałem go. Ale to fajnie, no to wypadło. O. Gra sobie w Counter Strike'a. Dobra, wypadło nam dało w pał. O, jeszcze takie fajne. No, nie narzekam, nie narzekam. Znaczy nie dało w pał, tylko ball of... Ball o Horde. Nie wiem, jak to się czyta. E, to jest bardzo fajna broń, według mnie. Teraz sobie trochę... O! E, przepraszam was, jakbym mniej mówił, ale się skupiam na walce, żeby już tutaj nie strzelić jakiegoś faila, no nie? No i co? Próbujesz nas bić i co? Nie wychodzi ci to specjalnie. Ja nawet bardziej wolę tym pistoletem atakować, ponieważ on ma szybciej po prostu strzela i ten damage mniejszy się rekompensuje. W ciągu sekundy na przykład strzelę... O nie, są już dwie części. Dwa razy, a mniejszym damage'em na przykład szesnaście niż raz na sekundę strzelę, no nie, y, tym. Yy... No, dwadzieścia trzy na przykład. Tak, tak. Tak randomowe damage, ale koło tego coś to jest. No i widzimy, nasz Eater of Worlds już umiera. Skoczymy tylko po serduszka.
Teraz to tutaj tylko można spamić i liczyć, że się wbije na to właśnie teraz, tak jak tutaj nasz kolega. Mm. No i tak wygląda praktycznie walka po, w tym późniejszym etapie. O kurczę. O kurczę. No nie. Ścina. Serio? Chwileczkę. O już, dobrze jest. Przepraszam was za to, ale kliknąłem przypadkiem na Windowsa, bo tak jak wspominałem, grałem w okienku i dlatego te obrazy są takie rozszerzone, no nie? No. I was za to przepraszam, ale za niedługo powinienem normalnie nagrywać. Bo mógłbym nagrywać w pełnym oknie, ale bym miał małe lagi i nie chcę po prostu, no nie chcę, no. O, ale pięknie. Okej. Coś mi za oknem przeleciał, jakiś ptak, nie wiem. Jest czternasta pięćdziesiąt osiem, to jeszcze trochę. Ten odcinek będzie dłuższy, no bo pokonujemy dwóch bossów, no to no, no, no. No, pff, no. No i właśnie widzimy, w tym bossie nie jest tak, że fanty wypadają, jak się go całego pokona, tylko jak się pokona jedną taką część, no to wy, wypadają już. Tam Demon Site'y, Demon Scale znaczy, z nich się robi yy, no, zbroję demo, yy, yy, demoniczną, kilof, no i różne takie młot, ale młot widzimy mam już z Hellstone'a. Yy, no i tak zbroję będę chciał sobie zrobić nie z Hellstone'a, ani nie z meteorytu, chociaż z tego też pewnie zrobię do naszej zbrojowni, ale no demonito, yy, Shadow, yy, no Shadow, Shadow, Shadow Set. Przepraszam was za to. I tak patrzę teraz na to Blue Yeti. Ta lampka się świeci, mut. No i, i nagrywa. I przepraszam was, jakby ten głos właśnie był głośny, bo jak przyciszam y, mój głos, no to y, wtedy w, y, jak przyciszam, żeby nie było słychać klawiatury, chociaż może nie słychać jej teraz, no to mm, nie słychać mnie i z tym no, nie wiem, co zrobić. Albo będę się po prostu, nie, nie, nie będę się ograniczał do klikania klawiszy, ale E, no może będę je po prostu, jakby to powiedzieć, nie tak mocno klikał, czy no coś w tym stylu. No chodźcie szybko, no. Bo my chcemy jeszcze F Cthulhu pokonać. Kurczę, wiecie co? Teraz tym ciśniemy. Jestem sam w domu, więc nikt mi nie powinien przeszkadzać. Okej. Tutaj coś chyba spadło. No więc teraz ciśniemy. No myślałem, że już będzie koniec nocy, czy coś w tym stylu. Yy. I odłożymy pieniądze, cały demonit. O kurczę, wiecie co, przetopimy to. Ponieważ ja bym chciał zbroję, ale będziemy go musieli jeszcze raz pokonać. A to chyba na tej drugiej korupcji po Shadow Skull. E, przetopimy to w tym piecu. Tak. E, bo chyba demonitu powinno nam już wystarczyć, albo nie. Mm, widzimy. O kurczę. Co sobie pierwsze zrobić? Hmm, hmm. Może hełm. I to już odłożymy. Hełm, ponieważ przed chwilą, niedawno sobie zrobiłem tą złoty. No i no, widzimy tutaj ten taki, takie... Kurczę, nie ten hełm chciałem. Tylko chciałem mm, ten hełm. O. No i jakbyśmy wyglądali bez tego stroju. Trochę dziwnie, ale okej. O, przepraszam was za tą klawiaturę, ale no na razie nie mogę nic z tym zrobić. Idziemy. Top hat mamy. E, więc... Mm, no, zaraz noc, więc chciałem robić cięcie, ale już widzę, że nie ma sensu. Aha, jeszcze sobie muszkiet sprzedamy. Mm, za ile on idzie? To dwa golda, dobra. Widzimy, tutaj jest takie przejście, z którego praktycznie korzystam, wolę przechodzić górą, bo tam od razu mogę wyjść na dwór. Tutaj mamy ławeczkę, ale to ona chyba była, tak. Mam już dwadzieścia osiem golda, no. No, nie powiem, że źle. Nawet jak na ta, taki poziom w grze, no to chwileczkę mamy. Yy, potrzebujemy dwóch life crystali yy, do full, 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 no, życia. I jedną yy, tą gwiazdkę niebieską yy, do Możemy już to przyzwać? Jeszcze. Spamujemy! Um, no do, do full many. W sumie jeszcze dwie, ponieważ ja tutaj mam to, to, to takie coś. Będą w Starper, nie wiem, Star Power, Star Power, no. Co dodaje nam dwadzieścia many. I oczywiście jak będziemy mieli coś lepszego, na przykład, nie wiem, skrzydła, to to wymienimy, ale no dwadzieścia więcej many, no to, to, to... Dobrze, przyzywamy Eye of Cthulhu. Z której strony przyleci? O, tu, z dołu, spoko. Zaspamujemy je tym. O kurczę. Czasami z tych rocket bootsów nie umiem korzystać. Aha, i tak dla waszej, dla waszej wiedzy, jak pierwszy raz walczyłem z Eye of Cthulhu, to też nie robiłem tej platformy. I sobie dałem radę, więc chyba jej nie zrobimy. Albo zrobimy, albo i żeby wyglądała, i żeby, i żeby, i żeby. Yy, no, żeby, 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 żeby. Właśnie, podpaliliśmy je. Dobrze jest. Fallen Stars. Okej. Zbierzemy. O czym ja tam mówiłem? Yy, no i na innych bossów, typu, nie wiem, tych bliźniaków. Ile on ma H P? A już. Nie powiem, że mało, bo mało mu zjechaliśmy, mi się wydaje. Chociaż, widzicie? Raz na sekundę tym około mogę strzelić. A jak więcej, no to też tym... Tym, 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 tym... Pistoletem możemy więcej, no nie? Ale wolę właśnie taki damage zadawać i ulepszonym jeszcze, no nie? Niż yy, maszkietem. Chociaż maszkiet też noszę, jak na przykład maszkiet ma jakiegoś wroga na jeden hit, no nie? Chociaż w sumie też wtedy mój miecz go ma, ale na jeden hit. O, zaraz się transformuje. Wiecie co, przetransformujemy je moim mieczem. O, i teraz nie będziesz wysyłał naszych sługus, z tych sługusów. Zabiliśmy jednego. Teraz on jest bardzo agresywny, ale ma mniej defensa. Więc... Ha, i zapomniałem powiedzieć, przepraszam, jakbym mniej mówił, ale po prostu też się skupiam, no bo nie chcę strzelić jakieś e, demoni... Shadow... E, Shadowowa już czapka i przegrałem za F Cthulhu, no nie? Ale to chyba by nie było możliwe.
Wiecie co? Trochę tym może sobie pobijemy. To dobre jest. Ha, bo to też zadaje taki damage. Taki, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, ale zadaje. O, już czterysta dziewięćdziesiąt dwa. No i jak miało tak czterysta H P, to Eye of Cthulhu mi uciekło, ponieważ chciało mi się zawalczyć z Eye of Cthulhu, jak było, no połowa nocy. No tak może trzy czwarte nocy jak było. I mi to specjalnie nie wyszło. Kurczę, już trochę tego nagrania jest. Więc... Hmm, co mamy? No demonit oczywiście. Przetopimy go sobie od razu. Yy, no, dziesięć, ok. Włożymy sobie to do skrzynki. Jak ja nie lubię tego powolnego scrollowania yy, w, przy nagraniu. No to po prostu to męczarnia jest jakaś. No, demonitu już chyba mam wystarczająco na cały set. Lecz, lecz, lecz. Jeszcze wszystkiego nie mamy tych, tych. Shadow Skull. Okej. No, to więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!